Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie kupić nowy Star Power do Loli i go przetestować. Generalnie ten Star Power już wyszedł jakiś czas temu, ale no jakby nie miałem jakiejś okazji, żeby go kupić, więc dzisiaj sobie go przetestujemy. Grałem nim dosyć dawno temu, jak była wersja deweloperska, ale no nie, nie pamiętam dokładnie, co on robił, więc sobie możemy sprawdzić. Jest to, moi drodzy, gorący pocałunek i pociski wystrzeliwane przez Ego Loli przywracają stojącym na ich drodze sojusznikom sto punktów zdrowia. E, więc spoczko, kupujemy dwa tysiące golda i w tym momencie, jeżeli kupię jeszcze inne tutaj rzeczy w sklepie, to chyba nie będę miał w ogóle golda. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle mi starczy. Ale uwaga, dokupujemy to, dokupujemy jeszcze to i mam w tym momencie, uwaga, sto trzy golda, <laughs> więc naprawdę bardzo mało. Nie pamiętam, kiedy miałem tyle golda. E, wpisujcie oczywiście również kodzik panda w sklepie, jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy, więc naprawdę mało tego golda mam, ale sobie wybierzmy naszą Lolę, bo był to ostatni Star Power brakujący mi, żeby po prostu mieć wszystkie. Wybieramy ten Star Power, wybieramy Lolę, e, i zagramy jakiś meczyk. Nie wiem, czy zagrać, e, może właśnie Ligę Mocy zagramy tutaj z Klanowiczami. Kurczę, może jakaś Liga Mocy siądzie, bo tutaj kolejny sezon już się rozpoczął. No nie mamy jakichś mocnych klanów, y, póki co, więc może zagram jakieś Ligę Mocy. Nie wiem, czy jest ktoś aktualnie w klubie chętny do zagrania Ligi Mocy. Tutaj możemy poprzyjmować osoby, bo się skończył sezon. Pawełek tutaj został przyjęty, Toksik jakiś, dobra, niech będzie. Tutaj kolejna osoba jakaś, no i więcej się już chyba nie, niestety nie zmieści, więc no nieważne, czy ich przyjmę, czy nie, ale kurczę, nie zdążam. Albo dobra, moi drodzy, jednak nie zagramy ligi, bo tam, wiecie, będę wybierał bardziej postacie pod to, aby wygrać. Więc zagrajmy sobie jakieś szybkie starcie plus, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gadżet ten, Star Power dobry, ten nowy wybrany, więc lecimy oczywiście. Strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy, no to strzelcie suba, żeby być na bieżąco i niczego nie przegapić, moi drodzy. Wpadajcie również na mój sklep c r p shop kropka p l, jeżeli ktoś z was jeszcze tam nie wbił, to gorąco zapraszam po jakieś bluzy, podkoszulki czy inne takie rzeczy, więc yy, wbijajcie po prostu, żeby sobie obczaić, co jest ciekawego, może ktoś z was będzie chciał sobie zamówić. No to polecam wam skład zamówienia dosyć szybko, ponieważ jako że jest dużo zamówień, no to nie wszystko może dojść na czas. Jeżeli chcielibyście na przykład, nie wiem, pod choinkę dostać, no to radzę wam się śpieszyć. E, dobra, możecie również wbić na mojego Instagrama, też macie linka w opisie i ma, macie go na ekranie i trzeba będzie tutaj przetestować ten Star Power, bo jak Ego Loli strzela, to ja się powinienem leczyć, czy coś takiego, coś w tym stylu. No ja mam full H P teraz, więc średnio to możemy przetestować, ale tutaj gonimy sobie tego kolegę. Okej, moje ego się gdzieś zgubiło w akcji, więc szkoda troszeczkę, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tutaj tego Gina na przykład bym chciał sklepać. No, ego, jesteś blisko, jesteś blisko, ale jednak trochę za daleko. Uciekło mi to ego niestety.
Dobra, no czemu ja nie mogę ich w ogóle dosięgnąć? Wytyfy, o, ego teraz trafi kogoś. Trafiło tam kogoś, ale się chyba nie uleczyłem, bo w sumie miałem full życia, więc ciężko było sprawdzić. Dobra, chcia-, chciałbym naładować tego ulta jeszcze raz, chodź tu kolego. Dobra, trochę poobijany. No dawaj tu, Rafs, czy ty możesz? Ja nie mam power cube'a, ty się mnie boisz. No chłop ma trzy power cube, on by mnie miał na, nie wiem, dwa hity tak naprawdę. Dobra, rzucamy to, uleczę się czy nie uleczę się? Nie trafiło jeszcze ego, kurczę pieczone. Dobra, teraz ego trafiło. Ej, nie zauważyłem, czy się uleczyłem w ogóle. Lol, nawet nie wiem, czy się uleczyłem bez kitu. Zaraz musimy to zobaczyć, chyba że ego Loli się leczy wtedy. Wow, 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 dobra, ginę. Ginę chyba niestety. Albo jakoś się uda to ominąć, nie wiem, muszę tutaj się uleczyć na pewno. Dobra, to ego trzeba będzie zbić. Ale najpierw się uleczmy, bo mamy mało H P, trzy tysiące, dobra, już mamy prawie fulla. Spróbujmy tutaj to pobijać, dobra, mało brakło. Okej, teraz już mało H P tam zostało temu ego. Jest przypał, jest przypał fest, powiem wam. Dobra, tutaj tą Sandy może akurat się uda coś zdziałać. Musimy się uleczyć do fulla. Dobra, tutaj Sandy ładnie wjechała. No Sandy, daj mi, daj mi, daj mi mieć drugie, no i najgorzej, no. Czemu ta Lola się kurczę steamowała? Ale czekajcie, bo ja nie, chyba nie do końca ogarnąłem, jak działa ten Star Power. Musimy jeszcze raz sobie to przeczytać. Pociski wystrzeliwane przez ego Loli przywracają stojącym na ich drodze. Aha, stojącym na ich drodze sojusznikom. Przecież to jest totalnie useless na solo. Czemu ja to w ogóle testowałem na solo? Dobra, to zróbmy tak, lecimy jakiegoś szybkiego gem graba i zobaczymy, jak to będzie działało na gem grabie, bo to działa tak, że jakby ktoś stoi przed ego naszym Loli, to wtedy zostaje uleczony, jeśli ego Loli trafi. Nie wiem, strasznie skomplikowany ten Star Power i powiem wam, że no niezbyt chyba przydatny on będzie, bo rzadko kiedy tak się pewnie postacie ustawią, żeby je uleczyć, ale zobaczymy, może akurat uda nam się to zaprezentować za chwileczkę. Dobra, po pierwsze to muszę mieć ego. Dobra, bardzo ładnie. Teraz tak, rzucamy sobie to ego tutaj, w miarę blisko. I teraz, aha, zobaczcie, leczy ego po prostu. Nawet nie trzeba nikogo trafiać, wystarczy, że ego po prostu strzeli w kierunku nas-, naszego sojusznika. Zobaczcie, tutaj, aha, ego akurat teraz nie trafiło, ale o, ego teraz trafiło kilkoma strzałami. I zobaczcie, uleczył się ten nasz Nani, więc no, czy to będzie jakieś super przydatne? Wątpię, ale no też jakieś mega, mega złe nie jest, więc coś z tego może wyjść. Dobra, tą Lolę jeszcze, dobra, ładnie, mamy siedem gemów w sumie. Dobra, teraz by się przydało to ego i najlepiej jest mieć je koło siebie, bo wtedy jest łatwo sterować tymi strzałami. Okej, mamy już dziewięć, jeszcze jeden gem wystarczy. Dobra, teraz muszę uważać, bo mam loa. Okej, Nani jakoś tam żyje. Nie mogę go niestety uleczyć, bo nie mam Yy, ulcika. Dobra, Meg, na spokojnie, na spokojnie. Prawie zginąłem. Meg, nie, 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 nie. Meg, cofnij się. Dobra, czterdzieści H P, ginę. Najgorzej. Nie, tylko nie zgin, Meg, proszę cię, nie zgin. dziewięć, dobra, nie jest źle. Musi zebrać jeszcze jednego. No nie, Meg, co ona zrobiła? Co ona zrobiła, ta Meg? Dobra, zróbmy coś takiego, ego loli. Okej. Ej, ja się uleczyłem chyba. Ja się nawet uleczyłem, wytyfy. Jeżeli ja stoję przed swoim ego, to też się leczę. Dobra, no to to jednak nie jest aż takie głupie. Tylko to ego czasami ucieka w różne strony, więc ciężko będzie to tak naprawdę dobrze wykorzystać. Ale szczerze mówiąc, Star Power nie jest jakiś najgorszy. Jest dosyć spoko, udało nam się zwyciężyć kolejną giereczkę, więc naprawdę bardzo fajnie. Jak coś, to moi drodzy, wbijajcie do mojego klanu, bo tutaj co tydzień robię czystki po końcu sezonu. Teraz oczywiście się nowy sezon rozpoczął, ale jak widzicie, no na przykład tutaj Pawełek dołączył dzisiaj i on jeszcze jakby nie może grać, więc Pawełek jeszcze nie może grać ligi klubowej, Toxic tutaj nie może grać i King również nie może grać, ale ja mówię, że wyrzucam tylko nieaktywnych, więc jak ktoś po prostu nie gra, no to go wywalam z klanu, dlatego zapraszam, jeżeli chcecie grać tą Ligę Mocy. My mamy tutaj Silvera trójkę i trzysta dziesięć tych punktów możemy zdobywać, więc spoczko. Liga, proszę bardzo, jak widzicie, srebrna, srebrna trzy, czy nie, jak no, Silver trójka się chyba nazywa. Potem goldzik, diament, e, mityczny, legendarny i chyba master, tak to się mniej więcej nazywało, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłych sezonach. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!